Witam Was serdecznie, drodzy widzowie, w ten pochmurny poniedziałkowy poranek. Dzisiaj, jak w opisie widzieliście, będzie unboxing podnośnika. W końcu do mnie dojechał podnośnik. Trochę go na niego czekałem. Opóźnienie wyniosło ponad miesiąc. Miał być u mnie drugiego maja góra. No a dzisiaj już mamy, który to dzisiaj mamy? dziesiątego czerwca. Także tak to wygląda. No i zobaczmy, co tu do mnie dojechało. Oto i on, nasz podnośnik. Tak przyjechał, zapakowany. Olej jest. To już plus, nie trzeba będzie kupować. To jest podnośnik nożycowy, mobilny. Yy, zakładam, że tu góra to jest stacja, a dół to jest sam podnośnik. Sami widzicie, dość taki nieduży. Drugi taki by się jeszcze tu zmieścił. Dobra, będziemy powoli go odpakowywać. Pierwszy dekiel zdjęty. Tak to wygląda. Mamy tu, proszę, instrukcja obsługi i montażu. Będziemy czytać niedługo. Albo i nie. Dobra, tutaj nasza stacja jest. Dół, góra, kółka do stacji. No kabel reszty w całości powinna być, także możemy to teraz postawić i ją zdjąć i wyjąć z tego, tego pudełka. Stacja wyciągnięta. Mamy zasilanie na siłę. No, tak to się prezentuje. Mamy do tego rączkę. Proszę bardzo, od razu będziemy montować. A co tam? O. Ale pewnie trzeba wykręcić najpierw te śrubki. Dobra, to za chwilę. Kółka, wszystko zmontujemy. Miejsce stacji będzie tam w rogu. Już pneumatykę doprowadziłem tam, więc tam będzie to stało. Dalej interesuje mnie, co tutaj jest. Dobra, drugie wieczko zdjęte. Tak to wygląda. Teraz będę musiał jeszcze się zastanowić, jak go wyjąć z tego pudełka. Ale zaraz coś wymyślimy. Wygląda tak dość masywnie. Muszę wyciągnąć ze środka graty. Mam podkładki, kółka. Trzeba kółka do, założyć na te prowadnice. Jedna i druga tutaj jest. Trochę, trochę tego jest jeszcze do zrobienia i będziemy próbować go wyjąć. Podest spod spodu wyjąłem. Trzeba było zrobić taką konstrukcję, żeby go podnieść. No bo trochę waży. <laughs> Nie da się ręcznie tego zrobić.
No, ale już zrobione, podestu nie ma, wyniesione na zewnątrz. Także teraz rozbieram tą konstrukcję. Wyniosę tutaj, posprzątam, ogarnę, przygotuję miejsce, tak jak było tam zaznaczone. Tam ma być koniec jego. I będziemy go przesuwać na swoje miejsce, podłączać już do stacji. Ale najpierw muszę ten mechanizm doprowadzenia poprawić, bo żebym kółka źle zamontował. Na tym pałąku, którym się kieruję, powinno być duże, a na tamtym drugim małe. Więc muszę to zamienić miejscami. I zaraz będziemy go przestawiać. Dobra, jak widzicie, już trochę sobie go odsunąłem od ściany. Nie było tak łatwo, no bo jednak był za blisko, ale dało radę. Teraz postaram się Wam pokazać, jak to w ogóle jeździ, a później pokażę, jak to się uzbraja. Dobra, tak będzie widać. Mam nadzieję. Dobra. Idziemy się męczyć. Dobra, tam z tyłu jest zapięte, z przodu jest nałożona ta nakładka. Wkładamy tutaj w tą nakładkę i podnosimy. I już jest na chodzie u nas. Posadzka jest taka se, więc może być nieciekawie, ale spróbuję go ustawić jakoś tak, żeby mi pasował. O. Jedziemy. Jedziemy. O. Stop. Do przodu. Do przodu. Do przodu. Do tyłu. Ach. O. Gdzie to było? Dobra, myślę, że tak będzie w miarę ok. O, tak o. Tak plus minus chyba on u mnie tu zostanie. Przynajmniej na razie. Dobra. Stawiamy na miejsce. Jedno, a drugie tak. To jest takie ale zabezpieczenie. To się po prostu nakłada i oto się blokuje, więc nie ma problemu. No i teraz ta druga część. Cyk.
Opuszczamy, wyjmujemy. Gotowe. Jest ustawione. Teraz będziemy się zajmować podłączeniem. Muszę tam kącik wyczyścić. Tam będzie stała nasza stacja. Zobaczę przewody, czy tam sięgną. Powinny. To się wyniesie. Stację tam się przestawi. No i zobaczymy. Jak myślicie, tak może być? Czy trzeba byłoby jeszcze go tu przesunąć? Na razie tak. Na swoim miejscu już jest. Tu mamy przewód, który trzeba nam połączyć. To jeszcze zabierzemy. Trochę wcześniej zerknąłem na instrukcję. Będziemy musieli połączyć tutaj trzy, trzy połączenia. Tu zdejmujemy, musimy połączyć pierwsze zasilanie, powietrze i hydraulikę. Idę jeszcze zerknę tą instrukcję. Tu było, o. Musimy połączyć właśnie powietrze, prąd i hydraulikę. A później napełniamy pięć litrów oleju. Dość proste. Idziemy włączyć. Szybkozłączki tu nie ma, jest tutaj zwykły trójniczek, więc będzie Wam potrzebna dziesiątka, żeby to przykręcić. Tam powinna niby być siedemnastka. O tu. Ale kluczyk Wam nie wejdzie, bo jest dziewiętnaście. O tak. Dziewiętnastką, a nie siedemnastka. Dobrze. Na razie takie. Te połączenia musiałem poprawić, bo były luźne. Co do elektryki jest proste, no bo tutaj są zaznaczki A A, A A i B B, B B. Z tym nie ma problemów. Dobra, muszę zrobić tą hydraulikę i posprawdzać resztę połączeń, bo to wszystko jest takie jakieś niepodokręcane. Tutaj mi się już załamał. Zaraz się załamie i będzie problem. Podłączone. Tu poprawiłem. I tak, instrukcji tego nie ma, ale tutaj trzeba zamontować jeszcze reduktor i podłączyć go do tego węża. Podłączone, przymocowane. Oczywiście, skoro nie ma w instrukcji, to i kluczyk zupełnie inny. Imbus pięć tutaj jest. Teraz podłączymy do naszego powietrza. Dobra, podłączone. Na razie jest cisza.
Dobra. Damy mu tu zero. Chyba będzie starczy mu. Na razie tyle. No i co? I na razie cisza. Kto by mógł się spodziewać? Wlewamy olej. Dobra, zalane. Piszą, żeby zamontować te nóżki, ale to jeszcze za chwilę. Trzeba upewnić się, czy silnik kręci w odpowiednim kierunku, bo jeśli nie, no to będzie kręcić, ale nie będzie podnosić. Byłoby przykro, bo trzeba byłoby szukać uprawnionej osoby, żeby zmienić polaryzację. Ale działanie. No to cóż, działamy. Idziemy podłączyć go do prądu i spróbować, czy żyje. Podłączone. Jak to się mówi? Finger cross. Power. Yeah. Przycisk. Działa. Do góry. Coś. It's alive! Dobra, cieknie nam? Czy nie? Tak jakby coś tu się sąciło. O tu. Tylko pytanie skąd? Z góry? Czy skąd? Dobra. Trzeba będzie to przeanalizować. Widzicie? To wychodzi nam. Spróbuję to dociągnąć jeszcze raz i wytrzeć. Dobra, dociągnąłem. Lecimy dalej. Działają nasze blokady. Zatrzymało się na blokadzie. Tak? Tak. Ok. I teraz w dół. Ale jęczy. Ok. Zadziałało. Na razie wszystko. Dobra, to jeszcze lecimy do samej góry.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, krańcówki nam zadziałały. Tak to wygląda. Zobaczmy, ile on ma centymetrów. Dobra. sto dwadzieścia cztery centymetry, ale to jest na hydraulice, on teraz stoi. Zobaczymy, ile będzie na blokadzie. Jest na blokadzie. No, trochę okłamali. Powiedzmy, że jest sto siedemnaście. No ale z podkładkami będzie sto dwadzieścia. Także tak to wygląda nasz podnośniczek. Teraz muszę obejść, zobaczyć, czy nigdzie nam nie przecieka. No i dokończyć montaż. No i trzeba będzie przetestować z jakimś samochodem. Paseracik mój na miejscu, podłożyłem. No i zobaczymy, do góry. Pała! Jedziemy. Dobra. Jest na pierwszej zapadce już. Popuścimy. Schodzi dość szybko. Trzeba będzie ustawić szybkość opuszczania. Szczerze mówiąc, coś mi się ta szybkość nie podoba. Dobra, to jest już na trzeciej zapadce. No i co, na krzesełeczku, proszę Państwa. Można sobie spokojnie tu pracować. Jeszcze jest miejsce. Można podnieść jeszcze do góry. Jedynie co mi się nie podoba, to ten prędkość opuszczania coś. Zaraz zobaczymy, jak będzie opuszczał w ogóle. No powiem Wam, ten prędkość opuszczania trzeba wyregulować. Bo trochę tak jakoś szybko to zlatuje. A tak generalnie podnośniczek daje sobie radę.
Moi drodzy widzowie, w tym odcineczku to byłoby tyle. Podnośniczek rozpakowałem. Już jest w swoim miejscu. Przetestowany. Wszystko sobie postawiłem tak jak chciałem. Przetestowałem na swoim samochodzie, który jest dość długi. Bez żadnego problemu. Myślę nawet, że dla obsługi busa też nie ma problemu. Jest deklarowany cztery tysiące kilogramów obciążenia roboczego, a więc bez problemu każdy bus można będzie obsłużyć. W tym filmiku to byłoby tyle. Dawajcie znać w komentarzu, co sądzicie. Może ktoś ma takowy podnośnik, ma do, jakieś doświadczenie pozytywne, negatywne, może coś ciekawego, jakieś ciekawostki. Także dawajcie znać w komentarzu. A ja Wam już bardzo dziękuję i widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się do następnego. Cześć!